I na koniec, moi drodzy, bardzo piękny Pluton, T dziesięć i Patton Tank. Co ciekawe, Patton Tank ma nick Patton the Tank dwa. Kojarzycie gościa? Recydywa kurwa chyba, albo mi się zdaje, poprawcie mnie, jeśli się mylę. W każdym razie Patton the Tank oraz T dziesięć e, będą tutaj e, robić rozpierduchę przez całą bitwę. Już nie będę nawet się rozdrabniał tak naprawdę, o chuj chodzi gościom. Ewidentnie będą po prostu wypychać, przepychać, blokować inne pojazdy. Na początek jest tutaj do ugryzienia Charfutur cztery, który chciał pospotować, ale chuja mu to wyjdzie, ponieważ z tyłu podjeżdżają dwa zjeby i próbują się tutaj z nim powypychać. Na szczęście się obyło bez straty hapsów, ale spokojnie, mamy jeszcze inne czołgi, gdzie jeden skurwiel i drugi będą mogli sobie troszeczkę pozaczepiać, powypychać, no bo kurwa to jest śmieszne. To lubią ludzie. Założę się, że pewnie jakby wrzucili to na YouTube'a, to znalazłaby się garstka idiotów i debili, którzy by się do tego bardzo dobrze bawili i uśmiechali się szczerze i chichotali pod nosem swoim jakże piskliwym przed mutacją głosikiem, bo to jest kurwa śmieszne, prawda? To jest zabawne. I łapeczka w górę, i donajcik, bo wiadomo, po co wspierać dobre, dobre treści, jak można wspierać gówniane? W każdym razie. Tak, zaraz ktoś napisze, no to Miku, kto wspiera twoją ciemnotę? Kurwa, najlepsi. <laughs> Najlepsi to jest najlepszy program, proszę pana. Warty każdej złotóweczki. Zobaczmy dalej, co tu się dzieje. Te, te dziesiątka ruszyła. Co ciekawe, myślałem, że to Patton tutaj jest tym panciem, a ta dziesiątka tym pieskiem, który musi robić to, co pancio powie, pomerda ogonkiem, ale jak widzimy, ta dziesiątka nawet inicjatywę własną wyko- wykazał. Wypchnął tutaj Szarfutura po raz kolejny. Teraz próbuje E cztery, ale marnie mu to wychodzi. Patton znowu wypchnął Szarfutura, ta dziesiątka znowu E cztery i tak będą sobie w kółko jeździć. Niestety Szarfutur schodzi, E cztery dostała też pizdę, a chłopaki cały czas na full hapsach, ponieważ trzymają się za górką i nawet nie próbują udawać, że ich bitwa interesuje. Na, na koniec przypada udział naszemu gościowi specjalnemu, czyli autorowi powtórki na Grill piętnaście, który no, doczekał się łaskawości pańskiej w postaci dwóch kretynów, którzy na nim też uwagę zwrócili. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No oczywiście będzie to samo. Tutaj Patton tak coś tam, jakieś dziwne minki pisze i wysyła, no bo ktoś tam zwrócił uwagę, ale wiadomo, mają, oni mają, oni mają wyjebane. Tutaj nawet z takimi y, imbecylami, z takimi kretynami nawet nie ma co pisać. Nie ma dla nich, do nich nawet co pisać, bo oni po prostu tego nie załapią. Oni nie czają, a nawet jeśli nawet, to mają to w dupie. I dla nich teraz jedyną rozrywką, jedynym czymś, co chcą zrobić tak naprawdę, to upierdolić innym grę. Po prostu. Bo lubią, jak świat płonie.